Teraz liczę angielskim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Super.
Teraz liczę
We francuskim teraz. Po francusku.
nie. Hop, hop.
To po hiszpańsku.
Teraz liczę po hiszpańsku. Uno, dos, tres, cuatro.
Pięknie.
Cuatro. Teraz liczę w języku
Ojejku, ależ.
francuskim.
Mhm. O.
Un, deux, trois.
Brawo. A czy po niemiecku też umiesz policzyć? Ein?
Ein, zwei, drei.
No brawo, po niemiecku też potrafisz. Super. To ile znasz języków?
Cztery teraz.
4 języki znasz. No, no, no. I jeszcze piąty po polsku. Policz po polsku.
1, 2, 3,
No ale dalej.
4, 5, 6,
<laughs> Liczysz dalej?
7, 8, 9, 10.
Okej, to